Cześć, ja jestem MikIdefix, a to jest ósmy odcinek <clears throat> naszej serii z gry Airfix Dogfighter. Dzisiaj przechodzimy misję z Aliantów, dokładnie misję czwartą. I na samym wstępie chciałem przeprosić, że tak długo nie było odcinków z Airfixa, ale niestety nie miałem kiedy nagrywać, więc teraz się zrehabilituję i w końcu nagram. Dzisiaj naszym celem jest obrona lotniska Avalon, czyli tego, na którym się znajdujemy. Ale najpierw musimy zniszczyć wrogie bombowce. No to co? To zaczynamy. Dobra, musimy zniszczyć zbliżające się bombowce. Najpierw. Gdzie one teraz tu są? A, tu są. Przy okazji przydałby się magazynek. O. Dobra. Lecieć na strych i je zestrzelić. Już je zestrzelam. Aj, uciekł mi. Ojej, oj, oj. Gdzie on jest? Aha, jest za mną, dobra. Chodź tu, malutki. O, dobra. Udało się. Jeszcze jeden. Bombowce zostały wyeliminowane. Teraz zajmij się działami z tyłu strychu. Dobrze. Dorwę cię, pilocie. Darkfred. Najedz się ołowiu. Dobra. To się najedzmy tego ołowiu. Całego. Dobra, udało się. Dobra, jest. Dobra, teraz trzeba obronić tylko jeszcze naszą bazę. Dobra. Muszę ochraniać swoją bazę przed nadlatującymi Niemcami. Cokolwiek to znaczy. Hmm. O, leci coś. Dobra. Jeszcze leci. Osiągnięto cele poboczne. Dobra, pilocie, powrót do bazy. To dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania moich innych serii oraz tych odcinków z tej serii.
No. I zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Także komentujcie ten filmik. I dawajcie łapki. No. To dziękuję za uwagę i cześć!